Chciałbym w życiu zmienić coś, poukładać sny. Chciałbym, żeby zawsze było tak, jak nie miał nikt. Powiedz, przyjacielu, czy wrócą dobre dni, gdy byliśmy młodzi i balowaliśmy aż po świt. Wiesz, na mnie możesz liczyć wciąż, nigdy nie zawiodę cię, chociaż nieraz i między nami coś zaiskrzy. Wiem, choć nie zawsze z tobą zgadzam się, to i tak najważniejsze jest, że ciebie obok mam, gdy przychodzi trudny czas.
Druga!
Chociaż tyle przeszkód jest, bo życie goni nas. Dobrze czasem spotkać się, powspominać tamten czas. Nie, nie zapomnij nigdy, że przyjaciela we mnie masz. Kiedy jest ci ciężko, przyjdź, adres dobrze znasz.
Adres jest prosty, Rakowiec właśnie tu.
Friends, every day I'm searching for, every day I'm back for more, 'cause I still believe that we will be forever. Friends, every day I'm searching for, every day I'm back for more, 'cause I still believe that we will be forever.
Mój przyjaciel, taki wyświechtany slogan, mój przyjaciel. To przyjęło się między nami. Wszystko jest wzorowo, a co ludzie powiedzą, nie obchodzi mnie. My to wiemy, że przyjaciół poznaje się w biedzie, my to wiemy. Dlatego tyle lat, zawsze razem zjednoczeni, przez życie biegniemy, a co będzie dalej, pokaże czas.
Friends, every day I'm searching for, every day I'm back for more, 'cause I still believe that we will be forever. Friends, every day I'm searching for, every day I'm back for more, 'cause I still believe that we will be forever. Friends, every day I'm searching for, every day I'm back for more, 'cause I still believe that we will be forever. Friends, every day I'm searching for, every day I'm back for more, 'cause I still believe that we will be forever. Friends.
Bujamy, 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 ej!
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy naprawdę z całego serca. Dziękujemy wam, kochani. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Martinelli i Norbeusz, wajchę przełóż.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. I mój syn, mój ojciec.
Młodość, radość, miłość, bigos, szatan, nergal, ekologia, podatki, trzeci filar i Norbi!
<laughs> Dziękuję.
Wielkie brawa!
Dziękuję bardzo.
Cudowny, wspaniały, tegoroczny maturzysta w ekstatycznym, wspaniałym, cudownym, niesamowitym secie pod hasłem Płonie Zdzichu przy ognichu.
Dziękuję.
Kochani, a teraz zapraszam wszystkich na tany, orkiestra gra, rapują banany. Nie rozchodzimy się, jak powiedzieliśmy, na imprezie w Rakowcu gramy do Bożego Narodzenia. I teraz wystąpi przed nami DJ Jasnowidz z Katowic, znany jako DJ Szczęśliwy z Oliwy. A, jeszcze jest Kuba, proszę bardzo. Kuba, śmiało.
Szanowni Państwo, w imieniu wszystkich, myślę, chciałbym serdecznie podziękować organizatorom na czele z panią Anetą Olszak, z panią Moniką Woźniak, prezesem Związku Kół Gospodyń Wiejskich Wschodniego Mazowsza, naszym sponsorom Instytutowi Rzeczypospolitej Polskiej, Polskiemu Cukrowi, Polskim Lasom. Przede wszystkim to Wam za przybycie. Gorące podziękowania i gratulacje do Kół Gospodyń Wiejskich za zajęcie miejsc i otrzymanie wyróżnień. Bardzo serdecznie dziękujemy za przybycie i liczymy na dalszą zabawę. Udanej zabawy!
Wielkie brawa dla Kuby. Kochani, no jak go się rzekło, bawimy się non-stop do Bożego Narodzenia. DJ Jasnowidz z Katowic, znany jako DJ Szczęśliwy z Oliwy, w ekstatycznej wiązance kawałków od kombi do White Zombie. Proszę, Kuba.
Ale jeszcze może propozycja.
Konio, mamy głód sceny po prostu,
Norbi jeszcze by zaśpiewał.
bo wiesz o co chodzi, są ostatnie już podrygi plenerowych imprez, ostatnie 3 imprezy w tym miesiącu i potem już tylko lokale gastronomiczne. Więc zagrajmy jeszcze, proszę was. Naprawdę, przepraszam, z góry przepraszam, ale stwierdziliśmy, że za cicho śpiewali Materacciego.
Jeszcze raz Norbi!
No właśnie, chciałem też, bo właśnie może nie wszyscy wiedzą, słuchajcie, może nie wszyscy wiedzą, ale Agnieszka i Robert, <laughs> kotowie, kocury tańczyli u Norbasa na początku kariery przez najlepsze sezony naszego życia, więc bardzo jest nam miło. Właściwie powinniście zatańczyć tak naprawdę. Teraz na scenie z Afryką oczywiście, nie? <laughs> Tak więc, no to było coś.
To byłoby coś, nie?
A może zechcą, no zobaczymy. Robercik, może tak? Tak wiesz, no słuchaj, no właściwie powinieneś, no. Nie, za rok jak przyjedziemy.
Wstydzi się.
Dobra. Poćwicz w garażu starego. Dobra. No to Materacci, słońce mocno świeci. O, jesteście zboczeńcy. Znaczy, bo z boku, bo z boku. Zapraszamy was do środka.
Słońce mocniej świeci. Podejdź do mnie teraz. Witam, cześć, jak leci.
Chodźmy na materac.
Rakowiec.
Słońce mocniej świeci. Podejdź do mnie teraz. Witam, cześć, jak leci. Chodźmy na materac.
Materacci to był fajny gość, wszystkie laski to materac wziął, jego wąsy falowały wciąż i kusiły i bawiły każdą z wielu fok. Materacci, lovelasem był jego wąs, wciąż się paniom śnił. A, dobrze, przepiękny układ grecki, zobacz co się dzieje, widzisz? Anetę.
Słońce mocniej świeci. Podejdź do mnie teraz. Witam, cześć, jak leci. Chodźmy na materac.
Teraz wy.
Słońce mocniej świeci. Podejdź do mnie teraz. Witam, cześć, jak leci. Chodźmy na materac.
No to druga jeszcze raz. Materacci, hotelowy gość, przy kolacji panie brały, kiedy wchodził on. Jego wąsy falowały wciąż i kusiły i bawiły każdą z wielu fok. Materacci był królem plaż, po skończonej randce mówił.
Bon voyage.
I jego wąsy. Zmieniłem zwrotki po prostu, ale to nic chyba, nie? Czy to plaża, czy to klubik? Każda lubi, lubi, lubi powspominać jego wąs. Się zdarzyło raz i drugi i na plaży i w jacuzzi Materacci i ten wąs. Kochani, bijemy brawo chyba. No to ludzie, słońce mocniej świeci!
Słońce mocniej świeci. Podejdź do mnie teraz. Witam, cześć, jak leci. Chodźmy na materac.
Kochani, ostatni raz.
Słońce mocniej świeci.
Ta.
Podejdź do mnie teraz. Witam, cześć, jak leci. Chodźmy na materac.
Cześć.
Dziękuję bardzo. No i żeby to lato trwało jak najdłużej. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Martinelli i Norbas i na wsparciu oczywiście Kuba. No i po raz kolejny niewidziany naprawdę latami, ale jest. Naprawdę się cieszę. Przystojny, cały czas piękny.
Młody, piękny, wspaniały, tegoroczny maturzysta.
Cudowny. W przedszkolu...
I wciąż hetero. Ha!
A szkoda, szkoda.
W odróżnieniu od wielu kolegów naszych.
To oczywiście.
Znamy ich.
<laughs> Znamy doskonale.
Ulrich von Jungingen.
Chociażby, czy...
Dokładnie.
No nieważne.
Tadeusz Kościuszko.
To oczywiście, czy Mikołaj Kopernik.
Mikołaj Kopernik. Mieli swoje tajemnice.
Proszę Państwa, w przedszkolu miał ksywę Trójnóg. Jest z nami. Brawo.
Wielkie brawa dla Norbiego.
Dziękuję bardzo. Konio, konio.
Dla Krystyny Prońko. I jeszcze jest Kuba, proszę bardzo. Zdjęcie, oczywiście.
Zdjęcie, proszę bardzo.
Chodźmy do zdjęcia, Norbi.
Przepraszam, czy dotykałeś Jakuba może na włosy?
Jeszcze nie, ale za chwilę to zrobię.
Wspaniałe, wspaniałe.
Zazdroszczę ci.
Coś wspaniałego to jest.
Jak było?
A, człowiek.
I wspólne zdjęcie. Proszę bardzo, kochani.
Dzieci, nie słuchajcie tego, bo wujek nie bierze leków, a ja za dużo. Proszę bardzo.
Dokładnie.
Proszę.
A kobiety są gorące, proszę bardzo.
Proszę. Proszę.
Uwaga.
Ale tyłem do klienta?
No, tak bywa.
No dobra, przepraszamy bardzo. Przepraszamy bardzo.
Yeah!
Bardzo szczery uśmiech, piękny.
Udało się. Młodość, miłość, radość, bigos, szatan, nergal, ekologia, podatki, trzeci filar. Po prostu pełnia radości, pełnia szczęścia. I Rakowiec.
Kocham cię, jestem zakochany w tobie.
Norbi, spędzimy tę noc razem w lesie.